Dzień dobry, dzień dobry widzowie.
Dzień dobry, dzień dobry, kochani.
Dzisiaj jedziemy na Andrzejki. Gdzie?
Ulubiony nasz kemping. Jaki to jest?
Łoś oczywiście. Zostaliśmy zaproszeni przez chyba kemping, jak i też przez Adama Soczewkę.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. Na Andrzejki. Jest dość późno jak na nasze wyprawy.
Po raz pierwszy, słuchajcie, <laughs> chyba tak mamy.
Tak, jest 4 stopnie, dzisiaj zapowiadają śnieg, więc no to jest nasza pierwsza nasza taka wyprawa. No jedziemy zobaczyć, jak jest. Jak jest zimą, jak jest śnieg, jak leży wokół przyczepy. Także zobaczymy, liczymy na fajną zabawę. Do zobaczenia, hej! Moi drodzy, pierwsze ekipy zaczęły zjeżdżać się. O, żeśmy się ustawili zaraz na początku. Blisko do wiaty jest imprezę. O, zobaczcie, super. Pogoda jest taka w kratkę. A tutaj nasi nowi znajomi. Pozdrawiamy was. Idziemy ogarnąć przyczepę i później się widzimy. Dzień dobry w nowym dniu. Moi drodzy, tak wyglądają poranki w przyczepie. <laughs> Uwielbiam ten moment, kiedy wstajesz i nic nie musisz zrobić. Po prostu sobie leżysz w łóżeczku w przyczepie. Ta nasza tu podkowa jest olbrzymia, więc mega się wysypiamy. <laughs> Chłopaki z Gosią jeszcze, zobaczcie, wojują, rozkminiają dzień. Ale chcę wam to, nie o tym chcę pogadać. Chcę wam pokazać, co jest za oknem. Okna nam trochę dzisiaj zaparowały. Ale zobaczcie, co tu się dzieje. Mamy śnieg. <laughs> Śnieżek nam napadał. Jeszcze sypie. Także to jest nasz taki debiut, jeżeli chodzi o karawanik ala zimowy. Ale super. Jest dokładnie tak, jak mówił mój przyjaciel, że będzie przyczepa nagrzana, że za oknem będzie śnieg. Wszystko się spełniło. <laughs> Do zobaczenia później. Witajcie ponownie, moi drodzy. Wczoraj pierwszy dzień integracji. Świetna impreza. Dużo ludzi, muzyka. Organizowane wszystko przez wyprawy kamperowe. Tutaj na tym W obiekcie pod tą wiatą żeśmy się wszyscy bawili. Było około chyba 45 załóg, więc całkiem dużo ludzi, sporo. Wszyscy dopisali. Pomimo słabej pogody, atmosfera była bardzo, bardzo gorąca. Dzisiaj mamy drugi dzień naszego zlotu. Jest godzina około 15. Wieczorkiem jakiś będzie pewnie ognicho jakieś. No i tak, zobaczcie, moi drodzy, jak to wszystko wygląda. Część załóg już pojechała, bo stąd mieli dalsze wyprawy, a my nadal siedzimy. Nasz pierwszy wyjazd tak późną jesienią okazał się super pomysłem. Rano przywitała nas zima, śnieg, a teraz już wszystko się rozwiało. Ale przyjemne przeżycie, tym bardziej, że w przyczepie jest 24 stopnie, także super, super, super. No to tymczasem. Po obiadku, moi kochani, poszliśmy na spacer. Zobaczcie, co znaleźliśmy. Jaką ciekawostkę. Jak bobry obskubały drzewo. Ale to jeszcze jest nie wszystko. Najbardziej fascynujące jest to drzewo. Jak tutaj strasznie obskubały. Takie wielkie. Łukasz, wielkie, co? Olbrzymie drzewo. Świeże to jest. He. Powaliły to drzewo.
A co ty?
Całe drzewo jest obskubane przez bobry. Super to wygląda. O, pięknie. Moi kochani, zlot dobiega końca i to co najgorsze, trzeba się pakować. Nie lubimy tego pakowania się. Nasi nowi znajomi już pojechali. Pozdrawiamy Was serdecznie, dziękujemy za mile spędzony weekend. Artur. Fajni ludzie. Mam nadzieję, że do zobaczenia <laughs> za 2 tygodnie. W tej już będzie zimowa sceneria, mam nadzieję. No i co zostało nam do ogarnięcia? Aha, jeszcze chciałbym coś nadmienić, że bardzo dziękuję za przygotowanie golonki tutaj właścicielom kempingu Łoś, Kasiu Petarda. Naprawdę ekstra pierwsza klasa golonka była. Także na pewno tutaj wrócimy <laughs> z miłą chęcią i wracamy z miłą chęcią. No i cóż, co do ogarnięcia zostało jeszcze. Koty oczywiście do wyrzucenia, woda szara i będziemy pomału się podpinali i uciekamy w stronę Łodzi. I do następnego wyjazdu.
Szlaki mamy już przetarte, jeżeli chodzi o temperatury minusowe. Daliśmy radę. <laughs> Nasz był to debiut, jeżeli chodzi o taką temperaturę zimową. Także dajemy radę. Nie ma złych pogód. Są tylko źle ubrani ludzie. Dzięki. Do zobaczenia w następnym vlogu. Cześć.